Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No witōm piyknie, roztōmili ludkowie, z Mikołowa, z samego rynku, kaj żech dzisiej przijechoł warzić, a byda dokładnie warził w restauracji Ratuszowa, kero tukej je. Serwuje sie tu dobro kuchnia ślōnsko, ale przede wszyskim, co je ważne, restauracja dołōnczyła do szlaku kulinarnego Śląskie Smaki, bez tōż tym bardzij je mi miło, że tukej dzisiej moga gościć. Bydzie echt po ślōnsku, bydzie smacznie, tak jak to my dycko radzi. Co tu wiyncyj godać? Idymy chytać sie roboty. No i sōm my już w restauracji Ratuszowej, miejsce z klimatym, z duszōm, z historyjōm, a ze mnōm sama szefowo kuchni, pani Beata Krasiejko. Witōm serdecznie. Pani Beato, abo se na ty bydymy godać?
Tak jest lepiej.
No, przi robocie, pra, to lepszy Na ty.
ja.
Beata, szefowo kuchni, dzisiej na poczōntek co serwujemy?
Żur.
Żur.
Żur, taki Taki bardzo dobry żur, taki żur mikołowski z taką wieloletnią tradycją, uwarzony na wędzonych kościach.
dobry żur niy ma zły. Ale mōmy tyż tu grzyby, widza, że Na bogato richtig, je i śmietōnka.
taki bogaty.
Co to sōm za grzyby?
To jest podgrzybek suszony.
Ale wōniŏ. Czy my se go już postawimy, czy ôn bydzie razem?
Nie, nie, ôn już jest namoczony, także można go już
ważyć. Dobra, to se już stawiōmy, słuchejcie, niych sie już tam pytluje. Woda tyż już tukej mōm naloto.
Możemy wrzucać.
Posolymy se troszka ta woda, żeby to niy było płōne, pra? I co? To sōm wyndzōne
żebra.
Wyndzōne żebra, słuchejcie. To wyglōndŏ. I na taki gŏrnek tego żebra tela czy wiyncyj dōmy?
Trocha wiyncyj.
Trocha wiyncyj, Jŏ już widza, że to bydzie bardzo na bogato.
że to musi być tyn smak.
Dobra, dōmy to. Niych sie to teroz powarzi. Listek bobkowy.
Ja, liść bobkowy i ziele angielskie.
Pora kulek. I standardowo warzymy, żeby sie zrobił z tego fajny wywar. A my sie może te kartofelki pokroimy, niy?
Ja, taką wiynkszą kostka.
Wiynkszŏ kostka, tak jak gŏdŏsz, dziołcha.
Żeby nōm sie to potym niy porozwarzało, jak sie to bydzie warzyć.
Nazŏd ciepnymy to zaś do tyj wody, skiż tego, że z tōm wodōm to wlejymy do żuru, bo to je tyn szmak, ale przede wszyskim skrobia, czyli samo zdrowie. Żur to w Mikołowie na pewno chynciōm kupowany, co?
Jerōnie, niy nadōnżymy warzyć.
Ale nōm to pytluje. Myślã, że możymy se to symnyć. Bodna do tych naszych żebr. O, miynciutkie.
Idealne.
Idealne. Tak.
O, widzisz, ôbaczcie, ône sie już rozlatujōm. I teroz, suchejcie, trzeba bydzie to wszystko ôbrać. A jŏ to dŏwōm nazŏd tukej na kocher. I te kartofelki teroz z tōm wodōm.
Ja, i te grzyby tyż.
Tyż już.
Ja. Ône sie dojdōm tam w tym wspōlnym gorku.
Bardzo ważna rzecz, grzyby oczywiście z wodōm, bo to je całŏ ta woda.
Cały aromat.
Tak. I wciepujymy grzyby. Ale zawōniało, chyba do samego ratusza już czuć ta wōń.
Jŏ już pokrojã te miynso wyndzōne, które se przesmażymy razym z cebulōm.
tak, A jeszcze bydymy przesmażyć, ja? To mogę tak.
ja, ja, żeby Jasne.
Jedyn kōnszczek? Podziwejcie sie. <laughs> Miodzio. Do tego ta jŏ lubia z zymftym. A dzisiej bydzie do żuru. To jŏ już pociachōm ta cebula. I na kōniec troszka czosnku, pra, do tego żuru.
Koniecznie.
Właśnie, w Mikołowie sie gŏdŏ tuste czy fet?
Tuste.
Tuste sie gŏdŏ. To na tuste. Włōnczymy se kocherek i zarŏz przesmażymy cebulka, te miynsko do kupy. Pomaszczymy żur i na kōniec oczywiście żur, kery tukej mōmy. Cudownie wōniŏ. Na pewno sama kisisz tyn żur.
Ja.
Kurczę, a to taki bydzie żur richtig na bogato. Wszystko to dōmy?
Ja, ôn takõ forma ajtopu mŏ sprawiać, że zje sie
taki... Zjesz żur, drugigo dania już niy musisz zamawiać, ale to wyście sōm po stracie.
Dlaczego?
Bo potym drugigo niy weznōm.
Przidzie nastympny rŏz, to już żuru niy weźmie, weźmie coś innego.
Ta cebula tyż mŏ być tak hrubszy?
Ja.
Czy drobniuteńko?
To musi widać, że to je tam.
Jŏ tyż je zwolennikiym tego, żeby było widać, co jym. I ciepiymy cebula. Cebula nojprzōd, bo miynso już je uwarzōne, podwyndzōne. To tyż niy potrzebuje, żeby dugo tam siedziało, niy?
Tak.
A żur se ôdkryjymy, podziwejcie sie, jak ôn pytluje, jak piyknie wyglōndŏ, a poślemy ta wōń. Niych ludzie prziłażōm. To co, dociepnymy se to do tyj cebulki.
Ja. Pomożesz?
Ja, pomożecie, pomożymy. Na bogato. Całe to zeszkrobia. To je tyn aromat, szmak, słuchejcie. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Richtig to bydzie taki eintopfowate. Jak to ciachnymy do tego żuru. Kartofelki zarŏz to dōndōm. I na sōm kōniec żur, potym ino troszka czosnku, śmietōnka. I bydzie takie.
To może ja już poszatkujã tyn czosnek.
Ależ proszę bardzo. Dwa ząbki, trzi, sztyry.
Cztery.
Sztyry.
Ja.
Widzã, że lubisz czosnek tak jak jŏ.
Bardzo.
Czosnek musi być, ôn je naturalnym antybiotykiym, dŏwŏ dużo zdrowiŏ, ôbniżŏ ciśniynie, cholesterol, bez toż niy bōjcie sie czosnku. To co, ciepiymy to, pra?
Ja, do środka wszystko.
Do tego.
Tak. No i ôstatniōm rzeczōm, kerõ musimy zrobić,
to jeszcze jest czosnek.
Czosnek już teraz czy po żurze?
Teraz.
Teraz. Widzã, że tyż tak grubszy pokroty, niy na fest drobno. I teraz tyn gŏrnek trzeba bydzie chyba ôsztrabować, wiysz, bo <laughs> bydzie bieda z tym żurym.
Jeszcze śmietana tam.
Jeszcze śmietōnka. No i tego żuru trzeba tak zarzynać, żeby te gynste, no bydymy widzieć, ale pōł litra trzeba byłoby tu wlŏć, niy? Abo jŏ ci doradzã, ty to lej, a jŏ to bydã fyrlać już.
Dobra. Żeby mi sie kluchy niy porobiły.
No, a to idzie, niy? I jak żur bulknie, to go bydymy wyłōnczać, przyprawimy, a śmietōnka idzie wlŏć już po wyłōnczyniu, niy?
Jeszcze trocha.
Mōmy żuru.
Dōmy tam trocha pieprzu.
Ja, korzenie musi być, niy? Jŏ gŏdōm korzenie na. I za chwileczkã sprōbujymy, czy tam jeszcze niy trza soli, ale to już może po śmietōnce, niy? Wyłōnczymy se to. I śmietōna na sōm kōniec. Niy za dużo, żeby to sie niy zrobiło zaś takie Biołe, niy?
biołe.
To co? Szable w dłoń. Proszę bardzo. Może być mało soli, niy?
Koniecznie.
Koniecznie. I może trocha jeszcze ze śmietōnki by go. To co, lejymy? Trzeba tak zarzynać po zoli, niy? Bo to, To, co nojlepsze jest na zoli, na dnie.
ciężkie, ôpadŏ na dno.
Tak, słuchejcie. I taki żur zrobiōny, słuchejcie, tu w restauracji Ratuszowej w Mikołowie, zwany żurem mikołowskim, szmakuje fest dobrze. Przijyżdżejcie, bo wyglōndŏ i smakuje naprŏwdã prima sort.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, żeby dzisiej niy było za lekko, żeby niy było takŏ kuchnia fiu bździu, niy? No kōnkretnie po naszymu, to zrobimy se teroz żebra, niy?
Ja.
Żebra, wysokie żebro, widzã, tu wieprzowe, no takie kōnkretne. I te żebra bydōm, no chyba w kapuście.
Ja, zapieczōne bydōm w kapuście.
Zapieczōne bydōm w kapuście, ale kapusta nojprzōd trza uwarzić.
Ja.
Mōm już tu gŏrnek, w tym gŏrku troszka wody.
I co? Bydymy jōm kroić, czy tak?
Niy, tak, tak, bo potym jak my zapieczymy te żebra, to bydzie taki kapuśniak, a to mŏ sie ciōngnōńć i to mŏ być takie treściwe.
no, Czy dŏwōmy tu jakiś kminek, listek bobkowy?
Niy, niy, niy trzeba. Nic.
Kapusta nōm sie warzi, ale teroz musimy zrobić se żeberka, no bo na pewno niy chce mi sie wierzyć, że żeberka bydōm bez niczego. Widzã, że tu jakeś gewirce, jakeś przyprawy i trzeba bydzie to po prostu najzwyczajnij w świecie wyfyrlać, bo ône sōm marynowane. Ale powiydz mi, Beata, jak?
Dōmy se z dwie łyżki papryki.
Ôstro czy słodko?
Ôstryj, łyżka słodkiej.
Dobra. Łyżka korzyniŏ, niy żartujã ôczywiście.
Tak, łyżka.
Łyżka, ale richtig?
Richtig, tak. To mŏ być takie na fest ôstre. Dwie łyżeczki soli.
Jŏ już to tak pofyrlōm. Co to mŏsz?
Sos sojowy.
Czy tak?
To już je bardzij zdrowszy niż sōl, dlatego tak trocha mniyj.
A to już je takŏ wariacyjŏ trocha, niy?
Trocha wariactwa, ale tyż patrzymy na zdrowie. No tu mōmy tłuste, trocha mniyj tyj soli, to sie wszystko wyrōwnuje.
I co to mŏsz? Ketchup?
Teroz mōmy ketchup.
Dobrej jakości ôczywiście.
Najlepszej.
Dwie łyżki?
Wiyncyj. Dōmy tutaj cztery.
Na bogato.
Teroz dōmy zymftu.
Dobry zymft niy ma zły. To chyba sarepskŏ, co?
Ja, ôna mŏ taki fajny smak mŏ.
Dwie.
Trzi.
Trzi. Czyli trzi łyżki zymftu, sztyry keczupu, a tego sojowego wiela tu wlazło?
100 mililitrōw.
100 mililitrōw.
Miodu niy trzeba.
Dobre, takie miodzio, suchejcie, bez miodu. Bardzo dobre. Toś mie już kupiła tōm marynatōm. To co, teroz by trzeba było to wyciaplać, niy?
Tak, ale możymy w miyndzyczasie sobie już rozpuścić tłuste na patelni, bo bydymy ôd razu ôbsmażać.
Dobra, już tu wciepnã, wiysz. Tłuste. Dietetycy teroz alarmujōm. Ale suchejcie, fet niykedy je zdrowszy niż te wszyske jakeś sztuczne rzeczy, bo fet je naturalnym tłuszczym i do żeberek jak nojbardzij pasuje. I teroz jak mi sie tyn fet rozkwarzi, to co?
Wciepać na to.
I to niy musi leżeć w tyj marynacie.
Nie.
A niy przipŏli sie ta marynata?
No to właśnie chodzi, żeby sie to przypŏliło, żeby nōm sie wytworzył fajny sos, kerym bydymy zalywać potym ta kapusta.
Tak jak z roladami, niy?
Dokładnie.
Jak niy przibro nŏcierz, to niy ma szmaku w <laughs> No i ciepiymy żebereczka.
zołzie. Niy ma, niy ma.
Teroz muszã sie sprynżyć, niy? Żeby... A wōniŏ?
Na samõ myśl człowiek głodny.
Przykrywōmy. I teroz czekōmy z jednyj strōny, potym se to zwyrtnymy na roztōmajte sposoby.
To co, podlewōmy se to, co?
Tak, podlewōmy. Tak, żeby zaloć je.
Przykrywōmy deklikiym.
I niych sie pyrkŏ.
I niych se pykajōm, a my mōmy trocha fajrantu. Żebereczka sōm elegancki, miyńciutkie, bo żech dugnył to normalnie. Kapusta już tyż dochodzi, to co, szpyreczka se bydymy teroz kroć.
Ja, i cebula.
I cebula. Tyj szpyrki wiela? Tak chrubszy jōm kroć, czy tak drobniutko?
Drobnie, bo mŏ wydobyć sie smak, aromat tyj wyndzōnyj słoniny, a żeby jōm niy było widać, bo i tak zakryje
na tela kapusty 10 deka, myślã, że tyj szpyrki styknie, niy?
Wystarczy.
Bo ôna potym jak zaś za masne żeberka sōm tłuste, niy? A tu w Mikołowie, w restauracji Ratuszowej, jednak ludzie ta kuchnia ślōnskŏ preferujōm, czy pytajōm, czy coś inkszego byście niy poserwowali, zaserwowali, jakoś kuchnia bardzij wymyślnŏ? Jak...
Znaczy, to są takie drobnostki, jednostki, które przychodzą i czasami coś chcą lekkiego, coś innego, bo to ciężkie jedzenie, ale my jesteśmy przede wszystkim tutaj po to dla tych ludzi, którzy chcą konkretnie zjeść, chcą poczuć te tradycyjne smaki z dzieciństwa.
To co, cebula możymy ciepać, Pra?
ja?
Jak cebulka sie zeszkli, dōmy tu mōnki i zrobimy nojzwyklejszŏ w świecie dobro ze smożka. No i myślã, że pomalutku możymy ta mōnka suć i jŏ byda fyrloł. Jŏ myślã, że bydzie dość, niy?
Ja, wystarczy.
Ino mi to bulknie. I do naszyj kapuchy. I teroz ino do kupy trza to wyfyrlać. Troszka korzyniŏ może, niy?
Korzyniŏ, trocha soli.
Dobrze by było, żeby ta kapusta se tu tak jeszcze z 5 minut posiedziała. Podymfowała sie, niy? No i teroz co? Mōmy już kapusta praktycznie zeszykowanŏ, ôna troszka se tu jeszcze tak dymfnie sie, żeberka już tyż wyłōnczōm. I mōmy tu takŏ brytfanka.
To
mŏcie takŏ, widzã, jeszcze jak za starego piyrwyj. Na spodek pōdzie kapusta, ja?
Ja.
Na to?
I do żebra.
Żebra.
I na żebra reszta kapusty. I zalewōmy wszystko zołzōm, która sie wytworzyła.
Ło! A wōniŏ. I teroz już tōm wodōm, czy na ta
Najpierw jeszcze kapusta.
Czyli to je take tyż jednogarkowe praktycznie, idzie powiedzieć. I co? Wlewōmy teroz ta dobroć.
Ta dobroć. Tyn tłuszczyk, który sie nōm tam wytopił z tych żeber.
Plus ta marynata. Jeszcze?
Styknie.
Styknie.
Styknie, bo ôn sie później tak ciapa zrobi.
I teroz jeszcze bez przikryciŏ, ja?
Bez przykryciŏ idzie do pieca.
10 minut do pieca.
10 minut. 170.
170. To idymy z tym do pieca i potym bydymy już nakłŏdać i ciamać. No i danie mōmy fertig, wyglōndŏ. A wōniŏ jeszcze lepszy. Może tak, nałōż ty, bo niy wiym, jakõ mŏsz wizjõ.
Zawsze tak ôd spodu.
Trza zarzynać, suchejcie.
Ja, żeby tyj kapusty ôd zadku tam pocisnōńć, tu.
To je take kōnkretne danie, suchejcie, do kōnkretnego hanysa. Troszka zielōnego. Cosik tu.
Ściągniemy.
I kochani ludkowie, wōniŏ cudownie. Szmakować bydzie jeszcze lepszy.
Nic dodać, nic ująć.
Jeślina przełykōm, to ino w restauracji Ratuszowej w Mikołowie.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Po dobrym jedzōnku ôczywiście musi być maszket. I co proponujesz na dzisiejszy maszket?
Jak dlŏ ciebie, to tu mōm takõ małõ niespodzianka. Kogel-mogel, wspōmniynie z dzieciństwa, ufyrlej sie sōm.
<laughs> Ale to niy żartujesz?
Niy żartuja.
I to je u was deser?
Ja, u nŏs je to deser.
To je fajnie, bo tak dŏwŏcie, niy? I człowiek sie musi trocha napocić, niy?
Raz, że sie napoci, a z drugij strōny zapōmni sie, jak to za bajtla my fyrlali.
No to jadymy z tym koksym. A ty gŏdej, co bydymy robić za ciasto?
Bydymy robić skubańca, czyli ciasto kruche z owocami. Teroz mōmy śliwki, wcześnij bōł rabarbar. Na to bydymy kłaść beza i kruszōnka z kokosym.
Super. Co do ciasta potrzebujemy?
Mōnka 400 gram, cukru 200, masła 250 i cztery, piyńć żōłtek, to zależy, jakij wielkości mōmy jajka. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia i wszystkich składników trzeba zagnieść ciasto.
To może jŏ tyn kogel-mogel dalij sobie byda kōńczyć go po tym, a teroz chcymy sie kōnkretnyj roboty, ja?
Je.
Dobra. Jŏ mōm zagniotać, czy ty bydziesz zagniotać?
Mŏsz wiynksze rynce, szybcij ci to pōjdzie.
Prędzyj pōjdzie, niy?
Jŏ ci byda wsypywać.
Mōnka.
Było trocha wiyncyj.
To po sypaniu wiadōmo. Masło. Czyli kostka I troszka, i ćwiertka.
i troszka. 200 cukru.
Tu je tyn bakpulwer, niy?
Je.
I cukier waniliowy.
I dajymy. Okej. Trzy. I zagniatōmy ciasto.
To co, bydymy se to rozkładać?
Ja, ale najpierw musimy posmarować blacha, żeby nam się ten papier trochę przykleił. Ja.
Tak, dobre.
Czyli żeś zostawił na posypka, myślę,
ja? Zostawił żech. I tak to trzeba najzwyczajniej w świecie podle mnie
roznieść. A masz wielką ręka, to tak jak nudelkula prawie.
<laughs> No i bardzo ważna rzecz przy kruchym cieście to jest, kochani ludkowie, trzeba to tak pobuść widełkōm, żeby ten luft spod spodku uciekł i żeby tego za fest nie wydźwignął, nie? I co, bydymy teraz to zapiekać, nie?
Ja, i teraz dajemy to do pieca na 170 stopni do 15 minut. Aż się nam fajnie to przyrumieni.
15 minut, a ja już może byda robił ta posypka, co?
Ja, a ty w międzyczasie posypka i bydymy robić beza.
Dobra, szefowo.
To ja uciekam.
A jŏ se to byda tu teraz ta posypka ulać, czyli trzeba wyfyrlać kokos z tym ciastym, kere zostało. Posypka mōm fertig, ale kaś mi sie Beata straciła, ale jŏ jōm zaskoczã, za tyn czas, słuchejcie, zrobiã beza. Mōm tu biōłtka, dōm tych biōłtek troszka wiyncyj, z ôśmiu jajec. Wiadōmo, troszka soli, żeby sie lepszy ubiło. No i cukru tela, wiela weźnie, ale tego cukru tu mōm, ô, prawie że kilo. Jŏ już to zaczōn trzaskać, bo dōm niy ma, cie niy ma. To co, sōl, cukier, co?
Może już sztywno?
Co? Na sztywno mōm, ôbejrz se.
<laughs> No to sypiemy.
Ja mōm już to super ubite.
Jo, ciasto fajnie
zarumienione. Ale wōniŏ.
Teraz dōmy na to Śliwki.
cudownie. To tutaj na razie. Śliweczki tak porozkładaj byle jako.
I na to dajemy ta beza teraz. Ja ten papier odsunę.
Czyli całe te śliwki muszą być Przykryte.
zakryte.
Tak. No i rozumiem, że na to teraz przyjdzie Ta posypka.
posypka.
Kruszōnka tako, po naszymu posypka, ale posypka to je tako bardziej na kołoczu, wiycie, a to je kruszōne, niy?
Ja, i tyle nam wystarczy, bo potem sie nam niy dźwignie ta beza.
Niy? A może troszka te po tych rantach jeszcze, co? Tak, żeby
było równo. No jak już tak nalegosz.
Wiela stopni?
I teraz idzie na 168 i tak przynajmniej z godzina musi się.
Bo beza sie bardziej suszy niż sie piecze. Śliwki wtedy sie fajnie tak rozepiōm, puszczōm.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No i ciasto mōmy fertig, wyglōndŏ bardzo dobrze. Szefowo, czyńcie powinność. Takie widzã, takie Podle chopa widzã kōnski.
Konkret. Tak jak tu wszystko.
Tak jak wszystko.
My musimy to jeszcze przypudrować.
Troszeczkę sie przidŏ.
No, teraz jest gra. To jeszcze jest
To jeszcze jest ciepłe.
O.
O. I kochani, troszka miyntki niy zaszkodzi. I takie ciacho. Ône może sie troszka Rozjechało, bo je naprŏwdã świyżutkie, ciepłe, ale wōniŏ cudownie, szmakować bydzie jeszcze lepszyj.
skubać.
Przijyżdżejcie na dobre, jako szarpaniec?
Nie, Skubaniec, dlatego że on się skubie.
skubaniec.
Sypie.
Bo sie go szkubie. Przijyżdżejcie do restauracji Ratuszowej w Mikołowie. My sie już piyknie żegnōmy, a jakbyście chcieli se takie dobre ciacho zrobić, czy żeberka, to wleźcie na nasza strona www.raczkagotuje.tvp.pl, a tam dokładnie wszystko bydzie już stoło, jak sie nŏleży. Trzimajcie sie. Pyrsk. To co, prōbujã?
Ja.
To może jŏ ciebie nałożã, niy? Żeby niy było, że jym jak sorōń. Dōm ci tyż miyntki, proszę. To je melisa. O.
Dziękuję.
Smacznego. Miodzio. Pychota.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.